Dzień dobry Państwu. Od razu przepraszam za mój głos. Niestety konsekwencje anginy wiosennej. Dzisiaj kilka słów o moich hiacyntach z odzysku. Nazywam je hiacyntami z odzysku, ponieważ tak naprawdę są to rośliny, myślę, przeznaczone do jednorazowego użytku, kupione w supermarketach, tak żeby je sobie postawić na parapecie, żeby cieszyły oko na przedwiośniu czy wczesną wiosną. Z reguły takie cebule potem, jak się domyślam, są po prostu wyrzucane do śmieci. Ja ym, takich cebul nie wyrzucam. Ym, one wspaniale y, kwitną y, w pierwszym roku. Y, na pewno są to rośliny w jakiś sposób zaprawione składnikami odżywczymi, pędzone. Dlatego cebula, organ spichrzowy, wytwarza y, wspaniałe y, grona kwiatów. Ja te rośliny y, sadzę w ogrodzie, przyznam się, że trochę bez ładu i składu, bez jakiegoś planu. Zwykle w pierwszej wiośnie, przed jeszcze dobrym ukorzenieniem się, efekt, efekt nie jest zbyt imponujący, ale już po roku, dwóch, proszę zobaczyć, odpowiednio zadbane hiacynty naprawdę pięknie kwitną. Jak Państwo wiecie, te rośliny mają bardzo silny zapach. Nie każdej osobie ten zapach odpowiada. Ja zapach bardzo lubię. Czasem sobie ucinam jeden kwiatostan, żeby postawić w domu. Chociaż przyznam, że trochę ym, mi szkoda ucinać kwiatów rosnących w ogrodzie po to, żeby ozdobić dom. Także <laughs> w mojej ekscentryczności wolę sobie kupić kwiaty cięte, niż ucinać to, co rośnie u mnie w ogródku. Moich uczniów i znajomych namawiam do tego, żeby nie wyrzucali cebul, żeby mi je przynosili, a ja je po prostu gdzie bądź wsadzam, potem trochę o nich zapominam i wiosną mam taką miłą niespodziankę. W tym roku kwitną białe hiacynty wschodnie, bardzo ładna odmiana szafirowa i śliczne różowe. Te, o ile pamiętam, były w jakimś stroiku świątecznym. Tutaj rosną w towarzystwie niestety podagrycznika, z którym nieustająco walczę. Hiacynty nie lubią konkurencji korzeni, chwastów i najwyższy czas, żebym je oplewiła. Bardzo ładne rośliny, namawiam wszystkich, proszę ratować jednorazowe hiacynty i wsadzać je gdzie popadnie. Będą cieszyły oko w następnych latach. Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam.